Zanim powiemy sobie o tym, jaka jest topowa dycha, top dziesięć wszystkich elementów, które składały się na sukces Vitalika Buterina, warto wiedzieć, że Ethereum, czyli platforma, która została przez niego i jego zespół stworzona w szczycie poprzedniej hossy, była wyceniana na, uwaga, uwaga, sto sześćdziesiąt miliardów dolarów, wszystkie tokeny Etherów, co czyniło z Vitalika jako posiadacza powyżej jednego procenta Ethereum właśnie w tamtym czasie osobę, która dołączyła do grona miliarderów przed dwudziestym piątym rokiem życia i to znacząco przed dwudziestym piątym rokiem życia. Jak to osiągnął, jakie elementy przełożyły się na ten jego sukces, to jest coś, o czym będziemy mówić w dzisiejszym nagraniu. Ja z kolei nazywam się Tomasz Wrzeszczyński i to dla ciebie, to czym dla ciebie się zajmuję, to jest przybliżenie postaci, które odnosiły sukces w szeroko rozumianym świecie inwestycji, biznesu, e, kryptowalut i nowoczesnych technologii oraz pokazanie ci, jak dzięki ich sposobowi myślenia mogły ewoluować ich firmy, więc wierzę, że tego rodzaju, swego rodzaju metaanaliza będzie dla Ciebie użyteczna. Jeżeli będzie Ci się podobać ten odcinek, daj lajka, suba, dzwonek i koniecznie właśnie dzwonek, dorzuć komentarz, jeżeli masz ochotę, dlatego że jest to bardzo pomocne, jest to przeze mnie również bardzo mile widziane. A tymczasem do rzeczy, czyli top dziesięć kluczy sukcesu, które stoją za tym, że Vitalik Buterin na dzień dzisiejszy jest tym, kim jest. dziesięć. Meta, autorskie meta rozwiązanie. I to jest pozycja dziesiąta, dlatego że Vitalik stworzył w ogóle swój język programowania, co dało mu szersze możliwości. Czyli, że kiedy myślisz, żeby wyjść na rynek z czymś nowym, no to możesz to zrobić de facto w tym ujęciu na swoich zupełnie własnych zasadach. Niektórzy później rozwinęli to jeszcze bardziej, ale tworząc język programowania, w tym wypadku Solidity, kiedy były inne języki programowania, wykazał się bardzo dużą kreatywnością. Oczywiście tworzyło to pewne problemy później, dlatego że nawet będąc w cudzysłowie genialnym dziewiętnastolatkiem, e, kiedy tworzy się nowy język, łatwo jest o swego rodzaju błędy, ale dzięki temu, że stworzył język, w oparciu o który można tworzyć na konkretnej platformie, no to też wysunął się przed peleton grona tych osób, które ewentualnie mogłyby go chcieć naśladować. Co dalej? Lekki autyzm i jego implikacje, ale co nam to mówi? Bo to, że ktoś ma autyzm, to jedno, właściwie tutaj lekka jego postać, bardziej zbliżona do Aspergera powiedzmy, czyli utrudnione kontakty międzyludzkie. Ale o co chodzi? Kiedy ludzie mają ograniczony przez nasz mózg jakiś ze zmysłów albo jakiś sposób postrzegania, to w tym momencie wykształcają bardzo mocno to, co może być alternatywą, to, co może nam pomóc w danym momencie po to, żeby po prostu, żeby móc normalnie funkcjonować. Osoby, które tracą wzrok, mają bardzo dobrze wyczulony słuch. Ci, którzy tracą słuch, mają bardzo dobrze wyczulony wzrok, a także inne zmysły, włącznie z węchem i wszystkim innym, co mogłoby nam dostarczać wszelkiego rodzaju nowych informacji o tym, co się dzieje. Więc niezależnie od tego, jaka jest być może w cudzysłowie nasza ułomność, może się to przekładać na to, że jeżeli skupimy się na tym, jakie potencjalnie daje nam to mocne strony, bo zawsze jest też tak druga strona medalu, to może okazać się w pewnym momencie paradoksalnie naszą przewagą. To, że Vitalik Buterin jest jaki jest, a ten, kto widział wywiady z nim na żywo, wie, o czym dokładnie mówię i to nie jest nabijanie się z niego ani, ani nic z tych rzeczy. Po prostu uśmiechnąłem się, kiedy sobie to przypomniałem, to wie, że jest to ciepła, serdeczna postać, która po prostu myśli w taki sposób, który dla nas może być nieosiągalny i właśnie warto na to spojrzeć w ten sposób, że teoretycznie słabe strony mogą być zaletami. Co dalej? Szybki start. Vitalik napisał Ethereum w wieku dziewiętnastu lat i prawda jest taka, że czy to najlepsi szachiści, czy zawodowcy, czy sportowcy we wszelkiego rodzaju naukach, ale także matematycy, fizycy największe swoje sukcesy paradoksalnie odnoszą wówczas, kiedy są najmłodsi. Dlaczego tak się dzieje i dlaczego warto zaczynać wcześniej? Otóż warto zaczynać wcześniej, bo im wcześniej zaczynamy, tym szybciej to sobie kształcimy w sobie. Chociażby Robert Kubica nawet, który był kierowcą od czwartego roku życia na go-kartach, ale to się tyczy dosłownie każdej branży. W ten sposób to działa. Jak jesteś młody, twój umysł jest bardziej chłonny i dzięki temu możesz wypracować potężną przewagę nad resztą ludzi, tak jak choćby zrobił to Tiger Woods, który był w cudzysłowie genialnym dzieckiem, ale jak zsumujemy to, ile czasu on się uczył w porównaniu do tego, ile uczyli się inni, to on w momencie, kiedy miał osiemnaście lat, miał ze sobą tyle lat treningu, co zazwyczaj osoby mające lat dwadzieścia trzy, dlatego że zaczynał pięć lat wcześniej swoje przygody na polach golfowych, aniżeli ktokolwiek inny. Więc w biznesie też miej tego świadomość. Im szybciej zaczynasz, tym więcej możesz osiągnąć. Kolejna rzecz, wielka wizja, bo bez wielkiej wizji twoi ludzie nie kupią twojego rozwiązania, nie kupią twojego pomysłu i nie będą chcieli za tobą pójść w ogień. I tutaj to, co ma znaczenie, to to, że Vitalik stwierdził, że Ethereum, czyli platforma e, kryptowalut, która używa swego rodzaju przełomowego rozwiązania, może dostarczać te rozwiązania we wszelkich możliwych e, dziedzinach, czy to w branży zdrowia, gdzie wszystko może być po prostu skatalogowane w odpowiedni sposób i to nienaruszalnie, także de facto nie można tego zmienić w oparciu o, o tego rodzaju łańcuch bloków, z którego korzystał Vitalik, czy to też w innych kwestiach, nie tylko służba zdrowia, ale też sztuka, katalogowanie chociażby dzieł sztuki poprzez tego rodzaju rozwiązanie. Więc było bardzo dużo takich elementów, które się na to przekładały, gdzie niektórych nazw celowo nie używam, dlatego że pojawiam się też nieco dalej, ja nie chcę aż tak bardzo spoilerować. Więc wielka wizja, to, że coś może dostarczyć szeregu rozwiązań, czy to w zakresie prawa, medycyny, sztuki, czy czegokolwiek innego, nawet polityki, dlatego że może to zostać wykorzystane również do systemu głosowań, Więc to wszystko, jeżeli połączymy ze sobą, to jest coś, co w perspektywie wizji jest czymś, nad czym ludzie chcą pracować. Jeżeli coś jest tak duże, tak pociągające i otwiera tak wiele sfer, jak poniekąd internet, czy w ogóle Bitcoin wcześniej, e, jako pierwsza takie przeło-, przy-, pierwsza przełomowa technologia tej kategorii, e, no to to jest coś, co po prostu pociąga, jest takim niesamowitym wręcz magnesem. Idziemy dalej. Psychologicznie ustalona cena. Kiedy Ethereum miało swoją premierę, to ono zaczynało od ceny w okolicach jednej złotówki. Nazywa się to I C O, Initial um, Coin Offering, i w tym momencie, kiedy było coś takiego, co było odpowiednikiem um, wcześniej I P O, czyli Initial Public Offering, czyli że inwestycji takiej giełdowej, ale no właśnie, Vitalik wrzucił coś zupełnie nowego. To było wówczas poniżej dolara, to było dosłownie liczone w centach i ludzie pamiętali, że na początku Bitcoin był liczony w centach, w związku z tym miało to też swój element psychologiczny, że, że chcieli to mieć, abstrahując od wszystkiego innego. I tutaj łączymy to bezpośrednio z finansowaniem społecznościowym, dlatego że Vitalik zbierał pieniądze na to, żeby powstało Ethereum poprzez wyprzedanie części swoich coinów i zebranie w ten sposób pieniędzy na spokojne rozwijanie firmy i na to, żeby mogli ludzie normalnie działać w tym segmencie, w tym sektorze. Także samo wykorzystanie finansowania społecznościowego, czyli korzystanie z pieniędzy innych ludzi, to jest coś, co ma potężne, naprawdę potężne znaczenie w biznesie, niezależnie od tego, w jaki sposób to robisz, czy bezpośrednio jest to crowdfunding, czy bardziej pośrednio crowdfunding, czy też uderzasz do inwestorów w taki sposób, że oni po prostu za tobą pójdą, tak jak e, zrobił jakiś czas temu w latach dziewięćdziesiątych Jeff Bezos, kiedy po prostu zbierał normalnie kapitał z rynku, bo tak wtedy się robiło. Pamiętaj, pieniądze innych ludzi mogą dać ci swego rodzaju dźwignię, którą wykorzystasz już teraz i w postaci inwestorów e, może się to sprawdzić z bardzo dużą korzyścią dla ciebie i twoich projektów. Przełomowe rozwiązanie to właśnie smart contract, dlatego nie używałem wcześniej tej nazwy. No i właśnie o to chodzi, że za wielką wizją musi stać też wielkie rozwiązanie, a smart contract, żeby to pokazać na naprawdę prostym przykładzie, to jak wyobrazisz sobie mecz piłki nożnej, wyobrazisz sobie zakład, który zawierają dwie strony pomiędzy sobą, to może być tak, że nie ma instytucji w postaci bookmachera, która rozsądza wynik tego meczu, tylko po prostu ludzie poprzez głosowanie w jakiś sposób stwierdzają, że wynik był taki, a nie inny i jest opracowany w taki sposób system potwierdzania rzeczywistości w czasie rzeczywistym, żeby jednocześnie wszystkim stronom to się opłacało. Smart kontrakty otwierały drogę do tego rodzaju rozwiązań. To jeszcze nie jest funkcja wyroczni, o której też za jakiś czas będziemy mówić, ale sama idea smart kontraktu to jest właśnie coś, co umożliwia to, że mamy formułę jeżeli, czyli że mamy mecz i jeżeli wygra, ostatnio był mecz e, Dajmy coś dużego, finał Ligi Mistrzów pomiędzy Bayernem i Paryżem, czyli Bayern i Paris Saint-Germain, i obstawienie tego, że Bayern wygra, to była jedna z opcji, że Paryż wygra druga. No i wiadomo, w tym momencie, kiedy mamy zwycięstwo Bayernu, no to wszystko po określonym kursie, który jest wewnątrz smart kontraktu zapisany, może być rozliczany i tokeny mogą się rozprzestrzenić w zależności od tego. To jest oczywiście tylko jeden prosty przykład na zasadzie bukmacherskiej, czyli że to nie jest jakieś ekstremalnie przełomowe rozwiązanie dla nas samych, ale to jest tylko jedna z możliwości. Inną z możliwości jest wykorzystanie tego na przykład w sztuce, gdzie każdy konkretny obraz może mieć przypisanego jednego autora i nie da się tego w żaden sposób podmienić i nawet memy internetowe mogą poprzez właśnie określony system powiązań, który wszystko weryfikuje w czasie rzeczywistym i nie potrzebuje dodatkowo osobnych, zewnętrznych, nazwijmy to w cudzysłowie, żywych ciał, no to to jest coś, co jest taką potężną technologią, która może zostać nałożona na samą technologię Bitcoina, że, że czacha dymi, mówiąc w cudzysłowie. Kolejna rzecz, nadbudowa przełomowego systemu. To, że była taka sytuacja, było możliwe dlatego, że powstał właśnie Bitcoin. Wcześniej powstał internet i to właśnie nadbudowa systemów, które są bardzo silne, daje ci potężne możliwości, z czego skorzystało chociażby wcześniej Google, skorzystał z tego Facebook, że był sobie internet, Google go uporządkował, był sobie internet, Facebook dostarczył możliwości do tego, żeby ludzie pomiędzy sobą się łączyli i żeby to było możliwie sprawne. Czy się z tego wywiązuje obecnie, czy nie, to jest osobna kategoria. Ale jak mieliśmy system, który po prostu opiera się o decentralizację, to Ethereum było swego rodzaju odpowiedzią, yy, która stanowiła, że idziemy o jeden krok dalej. Nie twierdzę, że Ethereum jest mocniejsze od Bitcoina. Twierdzę, że w ujęciu takim, że jak spojrzymy na pozostałe projekty kryptowalutowe, które do tego momentu powstawały, to raczej bliżej im było do kopii Bitcoina jako takiego, natomiast Ethereum wprowadziło coś, czego właśnie wcześniej nie było w postaci smart kontraktu i w postaci wszystkiego, co ze smart kontraktem jako takim się wiąże. Więc tutaj pamiętaj, że jeżeli chcesz mieć coś naprawdę przełomowego, dobrze jest wykorzystać stosunkowo nowe technologie, na których możesz budować swoje rozwiązania i to często daje ci właśnie przewagę. Kolejna rzecz, która bardzo często się pojawia, to jest to, że to jest platforma dla reszty świata i kiedy budujesz platformę, jak chociażby w Polsce Allegro, że inni sprzedawcy mogą z niej korzystać i im więcej sprzedawców korzysta, im więcej kupujących korzysta, tym lepiej dla wszystkich, to tak samo jest z Ethereum, gdzie przez to, że powstała platforma, to wszystkie inne projekty mogą w oparciu o język Solidity pisać swoje projekty, które są dedykowane właśnie tym poszczególnym elementom, które na to się składają, czy to w zakresie sztuki, tak jak mówiłem, czy to w zakresie medycyny, czy też w zakresie prawa lub czegokolwiek innego. Jeżeli jesteś platformą dla reszty świata, to to jest jedna z Jeden z najpotężniejszych modeli biznesowych, jaki można wdrażać dzisiaj. Czyli tworzysz coś i w tym czymś dajesz przestrzeń innym ludziom, żeby ci się organizowali. I ostatnia rzecz, jak myślisz, co mogło być najbardziej ważne dla Vitalika, albo jakie są twoje perspektywy na to, co miało znaczenie dla Vitalika? Moja jest taka, mówię na wprost, to był timing. Vitalik idealnie wstrzelił się w moment rynku, w którym po prostu ceny miały potencjał do tego, żeby znowu zacząć intensywnie rosnąć. I w tym momencie wszedł na rynek i dzięki temu, że właśnie taki czas obrał, a na przykład nie pojawił się w czasie, kiedy cały rynek spadał, to dzięki temu był w stanie się przebić. Więc wyczucie czasu jest w całej układance bardzo ważne. I to nieco łączy się z przypadkiem, być może tak, być może nie. Łączy się z wyczuciem, łączy się z intuicją, ale bez tego elementu bardzo dużo biznesów, które miało przeolbrzymi potencjał, padło. Tylko i wyłącznie dlatego, że nie wstrzelili się w idealny moment rynku, który dawał im możliwości ku temu, aby właśnie perfekcyjnie się rozwijać. Więc tyle na temat Vitalika. Podsumowując, to są autorskie e, metarozwiązania w postaci tego, że wdrożył język Solidity. Ma lekki autyzm, czyli jakakolwiek wada może być zamieniona zaletę, w zaletę. Wystartował szybko, miał wielką wizję, kiedy ustanawiał psychologicznie cenę Ethereum na początku, to była poniżej dolara, co miało bardzo dobre psychologiczne skutki. Było finansowanie społecznościowe, czyli Other People Money, czyli że wykorzystał pieniądze innych ludzi, żeby sfinalizować swój pomysł, czyli że taką dźwignię potężną. Dał przełomowe rozwiązanie w postaci smart kontraktów, nadbudował system decentralizacji stworzony przez Bitcoina, stworzył platformę dla reszty projektów i idealnie wbił się w czasie. Taka jest moja ocena kluczy sukcesu Vitalika Buterina. Jaka jest twoja? Daj znać poniżej, być może coś pominąłem, warto o tym powiedzieć, a być może chcesz po prostu, żebym nagrał odcinek o kimś innym. Na ten moment mamy Satoshiego Nakamoto, mamy Vitalika Buterina, możliwe, że też pojawiły się kolejne postacie w międzyczasie. No i tak wygląda sytuacja. Tak jak mówiłem, like, sub, dzwonek, jeżeli materiał Ci się podobał. Zawsze warto sprawdzić opis. Co jakiś czas pojawiają się tam niespodzianki, a ten kanał jest o tym, w jaki sposób działają pieniądze i w jaki sposób pieniądze przekładają się na sukces. W tej serii akurat analizujemy ludzi pod kątem tego, co im się udało zrobić, jak i dlaczego, więc możecie to zaciekawić. Być może będzie coś nieco odmiennego w opisie, co też łączy się z pieniędzmi, zawsze warto sprawdzić. I prześlij to wideo trzem osobom, które tak po prostu mogą być ciekawe tego, jaka jest historia Vitalika Buterina jako takiego. Nie historia samego Ethereum, bo Ethereum, o Ethereum powstało mnóstwo filmów, ale jeżeli ktoś po prostu zna projekt Ethereum, jest jego w cudzysłowie fanem, to warto być może, aby zapoznał się z tym, jaka jest filozofia myślenia jego twórcy. Więc jeżeli znasz kogoś takiego, jeżeli znasz trzy takie osoby, podeślij im link do tego filmu, za co będę Ci oczywiście też dodatkowo bardzo wdzięczny i one również prawdopodobnie później Ci podziękują. Mówił dla Ciebie Tomasz Wrzeszczyński z tego miejsca pięknie, dziękuję Ci za uwagę i to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Trzymaj się, cześć.